Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Słyszycie? Słuchajcie wyraźnie. Zgadnijcie, gdzie jestem. Dokąd mnie poniosło teraz? Nie zgadniecie? A kto poznaje? Jestem na dworcu centralnym, dlatego że dworzec centralny jest super. Zaraz wam to wszystko udowodnię. Chodzi o to, że to jest takie miejsce bardzo fajne, duże, centralne w Warszawie, w którym naprawdę można super, świetnie spędzić czas. A dlaczego? Po pierwsze, zawsze tu coś się dzieje. Po drugie, otwarte 24 godziny na dobę. Po trzecie, naprawdę wszystko jest lub prawie wszystko otwarte. Można zjeść, można się zabawić, można nawet tu zamieszkać. Mam na myśli na przykład faunę dworca centralnego. Czasami tu bywają gołębie, jakieś inne ptaki niekiedy, nawet szczury, no i nury, ale to zobaczycie za chwilę. Może wszystko uda mi się sfilmować. Patrzcie teraz, teraz tylko prosto tam. Zachęcające, no nie? Teraz słychać potężny huk przewalającego się ponade mną tramwaju. O! Niekiedy zakłóca to spokój myśli, ale ma naprawdę swój duży urok. Przyznacie, no nie? Patrzcie, jakie korytarze, jakie przestrzenie. Mega. Można nawet tu zjeść fast fooda. Z tym, że oczywiście ja tego nie polecam. Niezdrowe, syf. Jeżeli już, to żywić się czymś lepszym, zdrowszym, bo to jest tylko sól, cukier, tłuszcz i nic więcej. I zawiera prawdopodobnie jakieś konserwanty, które uzależniają. Idziemy dalej. Tu jest wyjście na tramwaje. Jedno, wyjście drugie. Nie, to na autobusy. Ok, teraz idziemy do centralnego punktu programu, czyli na środkową część tego całego terytorium, które jest dworcem centralnym. I to jest naprawdę świetne, bo tam są pociągi. No i oczywiście dużo ludzi ciekawych. Niektórzy są nieciekawi, ale pewnie niektórzy z nich są super też. Patrzcie, patrzcie. Oczywiście wszędzie można coś zjeść. Co kto lubi. Na szybko, na wolno, na zimno, na ciepło. To jest takie miejsce. Naprawdę polecam. Ktokolwiek Was mieszka w Warszawie, a nie potrafi docenić tego miejsca i nie być tu często, współczuję.
Patrzcie, jestem teraz na skrzyżowaniu dróg. Jedna prowadzi do podziemi, jeszcze niższych, w stronę, jak to się mówi, ulicy Marszałkowskiej. Tam kolejna droga na Złote Tarasy. A w tym miejscu to jest droga prosto, skąd widać Hotel Marriott. Tak, widać, widać, widać. Jest mega. No i oczywiście mogą tu nawet znaleźć trochę schronienia bezdomni. Zawsze to jest ciepło, sucho i można coś tam wyżebrać. Są też niektórzy, co tu się bawią. Nie tylko dzieci, ale i dorośli też. W tym momencie jest późno, dzieci nie ma, są tylko dorośli. Dalej. Idziemy dalej. Patrzcie. Idziemy teraz w stronę peronów. Słyszycie? Informacja. Pociąg Intercity ze stacji tej na stację tamtą. To jest naprawdę super, bo nie musisz czytać niczego. Oni wszystko mówią, normalnie wszystko mówią. Patrzcie. Peron. To jest peron, a w tym momencie pusty peron. I schody ruchome, które już wiecie, że są super, bo zrobiłem o tym film. Ale patrzcie, one działają nawet kiedy nikogo nie ma, gdzie nikt na nich nie stoi. Są świetnie, nie no, muszę się przejechać, muszę, to jest normalnie genialny wynalazek, patrzcie. Stoję z wami, gadam, jednocześnie przemieszczam się. Ale o tym film, o, znowu się wywaliłem, o tym film już był. I tu można sobie nawet telewizję poglądać. Nie, sorry, to nie jest telewizja. Jakieś tam reklamy. Ale prawie jak telewizja. Trochę rusz wyobraźnią i będziesz miał telewizję. Możesz sobie tu stać. Możesz sobie tu nawet coś wyrzucić do śmieci, jeżeli ci niepotrzebne. Nawet nie musisz szukać kosza, bo jest. I tu w tym momencie sobie oglądasz, prawda? Jakaś tam praca w Polsce, coś tego, o, i po ukraińsku, i po polsku. Wszystko świetnie i nawet zegar, o której godzinie wszystko, no nie? No takiego dworca tu nie ma w całym kraju. Ten to jest naprawdę genialny. Patrzcie, i od razu widać sąsiednie perony. I tu, jeszcze wracając na temat fauny, nie wiem, czy wiecie, ale tu na tym dworcu centralnym, w tych podziemiach mieszkają szczury. O tam, widzicie? O, przebiegł chyba jeden. Nie, wydawało mi się, to jest jakaś cegiełka. Natomiast tam, prosto, prosto, jak się dobrze przyjrzycie, tam są takie korytarze i w tych korytarzach czasami przebiega coś, no nie? I one mieszkają w kanałach, które są jeszcze pod tym dworcem. Jest ich naprawdę dużo, bo niekiedy w nocy wychodzą poza dworzec i chodzą tam, gdzie Tam gdzie no, Pałac Kultury stoi. Tam są te punkty z kebabem, jakieś tam różne rzeczy i naprawdę mają co jeść. Ja osobiście tu przyjeżdżam niekiedy i dokarmiam je, no bo to też są zwierzątka i też pragną żyć tak jak wszyscy z nami włącznie. A teraz z powrotem wracam przejechać się schodami ruchomymi, bo one są naprawdę super. I nie tylko dworzec jest super, ale i schody też są super. Dobra, jedziemy, uwaga, wskakuję. Jest, jestem. I patrzcie, jak to świetnie, świetnie wygląda. Jaka daleka trasa przede mną, o tam, która zmniejsza się z każdą sekundą. 5, 4, 3, tylko 2 metry, 1 metr. I jestem. Dobra, teraz idę w tamtym kierunku. O, tam. Jest teraz późno, mało ludzi jest. Tu można sobie oczywiście też kawę wypić. Otwarte zawsze, normalnie zawsze otwarte. O jakiej porze dnia i nocy przyśni mi się dworzec centralny, jadę na dworzec i mam co chcę. To jest bardzo, bardzo ułatwiające życie. No to kolejne schody ruchome, kolejny peron, ale wszystkie perony wyglądają podobnie. A to dlatego, że gdyby komuś się pomyliło i poszedł nie na ten peron, co miał pójść, to pójdzie na inny peron i też będzie to samo, bo wszystkie perony są podobne do siebie, dlatego że żeby nie myliły się, no. Prawda? Dobra, a teraz jeszcze nie. Największy gwóźdź programu, najlepszy to dopiero przed nami. W tym momencie idziemy w stronę Złotych Tarasów, ale ich teraz nie pokażę, bo one też są super, ale dzisiaj zajmujemy się dworcem centralnym. Patrzcie, kolejny ekran, kolejny coś w rodzaju telewizji. Ale nie będziemy teraz oglądać. Spójrzcie tam prosto, to jest korytarz, który przeszedłem, a teraz patrzcie tu na tą stronę. Tu jest oczywiście korytarz prowadzący trochę na dół, no obniżenie terenu. Tu jest oczywiście też i policja, żebyśmy wszyscy czuli się bezpiecznie. I tu jest znowu kolejny korytarz i tu są przechowalnie bagażu, że jak nie chce ci się dźwigać walizki, to możesz ją tu sobie zostawić. Złote tarasy są tam, ale to przy okazji, przy innej okazji. Jeżeli akurat czujesz, że brak ci cukru, to możesz sobie przyjść do cukierni. Tu jest kawiarnia i tu można sobie kupić jakieś ciastko, jakieś tam rurki z kremem czy tam coś. Dobra, tam nie będziemy raczej iść, bo... O, nawet są tu krzesła. Patrzcie, jakie fajne. Można sobie wziąć jedno? Nie, chyba nie. Te krzesła chyba należą do tej kawiarni.
Green Caffè Nero, coś tam. Dobra, zobaczymy, co tu jest. O, balkon. Balkon. I można sobie normalnie być w kawiarni, pić sobie kawę albo herbatę i sobie patrzeć na to, co jest na dole. Perony, patrzcie. I no niesamowite, że normalnie stąd widać jeden peron, drugi peron i trzeci peron. I nawet czwarty peron. Spójrzcie na to. To jest mega, mega genialny wynalazek, bo ja sobie tu usiądę na tym krzesełku. Już teraz może nie, bo muszę to nakręcić, ten materiał, bo to jest niesamowita okazja. Muszę sobie tu usiąść, kawę, herbatę postawić sobie tu, w tym miejscu i patrzeć na perony. I cóż może bardziej uspokoić, jak patrzenie na perony, kiedy przyjeżdżają, odjeżdżają pociągi i kiedy obserwujesz sobie ludzi, wchodzą i wychodzą, a ty sobie tylko tak siedzisz, patrzysz, pijesz kawę i wtedy najlepsze, najprzyjemniejsze myśli krążą po głowie i masz świetne pomysły. Patrzcie. A teraz patrzcie na mnie. Wyobrażam sobie, że piję sobie kawę. O. Nie, zachęciło mnie za bardzo, ale nie będę teraz kupował kawy, dlatego że muszę nakręcić. Idziemy dalej. Spójrzcie i zgadnijcie, gdzie ja teraz jestem. No, no, blisko, brawo. Jestem teraz właśnie na hali głównej. Wjeżdżam teraz schodami i proszę, proszę, dobrze strzeżone miejsce. Jest i wszystko, i fast foody, tylko szkoda, że slow foodów nie widać, ale tu można rzeczywiście się nieźle zabawić. Można tak popatrzeć sobie na te reklamy. Można pojeździć sobie tymi schodami ruchomymi. O, tu co widać. Właśnie zaraz to zrobię, bo to jest genialne. Następnie tu można popatrzeć sobie na rozkłady kolei i tu można sobie później coś poczytać nawet po ukraińsku. Następnie kasy biletowe są tam. I tu jest nawet dźwig. Dźwig polega na tym, że jeżeli komuś jest przykładowo ciężko utrzymać się, no nie, to dźwig go podniesie i będzie trzymał na tej pozycji stojącej. A nie, a to jest balkonik, o! Czyli na przykład jak ktoś chce ominąć kolejkę, spójrzcie, jak ktoś chce ominąć kolejkę na przykład, bo się źle czuje, a jest straszny tłum ludzi, to wtedy ten ktoś wsiada sobie do tego balkoniku, nie? Tu. I ten rodzaj dźwigu podnosi go i tam stawia przy samych kasach. I ludzie, którzy stoją tu wszędzie, nie muszą się rozstępować. To jest naprawdę super wynalazek, bo tylko na tym dworcu coś takiego wymyślono.
Tu jest oczywiście kamera, bardzo potrzebna, bo gdyby na przykład ktoś chciał przy okazji samego siebie zobaczyć w telewizji, w internecie, to może włączy pewną aplikację i będzie się oglądał, jak tu chodzi, no nie? I przy okazji również to działa też na podczerwień. Jest taka nowa funkcja, że jak komuś jest mega zimno, to świeci na bardziej czerwono niż na czerwono i wtedy to takie specjalne służby są, które przyjdą i dadzą mu ciepły koc, a być może coś do picia. Ciepłego oczywiście. Tu po środku jest jakiś robot. Jeżeli dobrze zapłacisz, to zrobi ci kawę i nawet poda o tą łapką. Widzicie? To jest właśnie to. Ja teraz nie będę tego robił, bo przyznaję, nie jestem zdolny technicznie i nie bardzo wiem, jak to się obsługuje, ale podejrzewam, że jest jakiś sposób i sądzę, że wielu tych ludzi bardzo młodych, którzy mi towarzyszą w moim kanale, oni by wiedzieli, jak to obsłużyć. Ja nie wiem, przyznaję się. Ale w każdym razie spójrzcie, jakie to ładne. To jest o, taki robot, ma taką łapę, o, przyjrzyjcie się, i podaje kawę, podaje herbatę, czy tam co się chce. Tu nawet są jakieś takie, no nieważne, spójrzcie to z dwóch stron. Fajne? Po co pytać, no nie? Jest super. A teraz, co by tu jeszcze Wam pokazać? Ogólnie wydaje mi się, że to jest wszystko, co najważniejsze i co jeszcze jest bardzo ważne, o czym mogłem zapomnieć powiedzieć, co jest nieodzowne od tematu, że Dworzec Centralny jest super, to jest to, jaki widok panuje na Dworcu Centralnym, kiedy się chce spojrzeć na serce bijącej Warszawy. Współczesnej, nowoczesnej.
Dobry wieczór.
Spójrzcie na to. Złote Tarasy i Pałac Kultury. To jest to ten piękny, historyczny budynek, bardzo kontrowersyjny, który tak naprawdę budzi różnorakie emocje, we mnie pozytywne, bo kojarzy mi się z pewnym, dobra, nieważne z czym, nie chcę mówić, ale fajny. To jest odbiór osobisty, każdy to postrzega inaczej. Spójrzcie. To jest ten warszawski Manhattan, oczywiście jego część tylko, bo on jest całkiem duży i rozrośnięty, a tam nasz wspaniały, świetlisty Pałac Kultury, który góruje nad miastem. Może nie wysokościowo, bo już widziałem wieżowce, które go przerosły, ale mimo wszystko on jest jedyny, niepowtarzalny. No, jest po prostu wspaniały. Któregoś razu zrobię może film o nim, choć i tak dobrze go wszyscy znacie.
Chciałem teraz pozdrowić wszystkich, pożegnać i widzimy się teraz regularnie, czyli każdy czwartek około 17 będę wrzucał filmy i w każdą niedzielę około godziny 11 będę wrzucał filmy i w ten sposób możecie regularnie dostawać filmy ode mnie. Żegnam Was na razie, miło było. Dworzec Centralny jest super. Spójrzcie na niego, jestem tu jeszcze pod jego jakby takim skrzydłem. Ja też jestem super i Wy też wszyscy widzowie jesteście super. Do zobaczenia.